Rozmowa dnia. O sprawach aktualnych i istotnych, na tematy ciekawe i ważne, o postawach i decyzjach wpływających na życie każdego człowieka z ust tych, którzy je podejmują. Od poniedziałku do piątku o godzinie dziewiątej trzydzieści.
Niedawno Litwą wstrząsnęła tragedia. Zaledwie czteroletni chłopczyk zmarł pobity przez domowników. Nieszczęście zaktywizowało dyskusję o tym, jak należy lepiej zadbać o dzieci, ale ci, którzy dzieci z rodzin, losem dzieci z rodzin trudnych zajmują się na co dzień, twierdzą, że władze centralne są niezmiennie oderwane od rzeczywistości, a samorządy muszą walczyć z biurokracją. Dzisiaj w Radiu Wilno gościmy panią Justynę Korniewicz ze wspólnoty wsi Kowalczuki w rejonie wileńskim, która właśnie podjęła próbę walki z biurokratami. Dzień dobry pani.
Dzień dobry.
Przedstawiciele wspólnoty Kowalczuk zorganizowali przed tygodniem pikietę przy Departamencie Usług Socjalnych. Pani Justyna, o co chodzi w tej całej sprawie? Czy władze centralne wymierzyły swą pięść w centrum w Kowalczukach i Centrum Dziecka w Gijsiszkach?
trzydziestego pierwszego stycznia organizowaliśmy pikietę, ponieważ chcieliśmy zwrócić uwagę społeczeństwa, instytucji odpowiedzialnych za ochronę praw dziecka na problemy związane z reformą systemu opieki, ponieważ tragiczne wydarzenia ostatnich dni nam pokazują, że musimy być aktywni i bronić najbardziej wrażliwych członków naszego społeczeństwa. Więc wspólnota wsi Kowalczuki nie jest obojętna na los dzieci i dlatego byliśmy przy Departamencie Usług Socjalnych. Prosiliśmy o wydanie licencji działalności dla Ośrodka Interwencji Kryzysowej Rodziny i Dziecka w Kowalczukach w okresie przejściowym do dwa tysiące dwudziestego roku, gdyż w końcu dwa tysiące szesnastego roku Departament Usług Socjalnych nie wyraził zgody na wydanie licencji dla Ośrodka Interwencji Kryzysowej Rodziny i Dziecka w Kowalczukach oraz, dzie- oraz Centrum Dobrobytu Rodziny i Dziecka w Gejsiszkach w sprawie świadczenia opieki instytucjonalnej. Więc prosiliśmy jeszcze raz zwrócić uwagę na zaistniałą sytuację oraz wyjaśnić kwestię pozwolenia działalności Centrum Ośrodku Kryzysowego Rodziny i Dziecka w Kowalczukach.
Pani Justyno, władze głośno mówią o potrzebie oszczędzania środków publicznych, ale życie pokazuje co innego. Placówki socjalne, o których teraz rozmawiamy, na które, nie wiem, mam takie wrażenie, że władze się pokusiły, zostały wybudowane, chcą działać, ale ciągle walczą z jakimiś przeszkodami.
by należycie świadczyć te usługi. Czy sytuacja wygląda właśnie tak?
Ośrodek Interwencji Kryzysowej Rodziny i Dziecka w Kowalczukach już działa od dwa tysiące jedenastego roku. Ona została wybudowana ze środków unijnych, a projekt powołania placówki zatwierdziło Ministerstwo Opieki Społecznej i Pracy. I dotychczas tu były świadczone naprawdę jakościowe usługi. Dzieci pozbawione opieki rodzicielskiej mogły w centrum mieszkać, otrzymywały nocleg również matki nieletnie z dziećmi, ofiary przemocy w rodzinie, dzieci z grupy ryzyka socjalnego. Także jest dział pomocy rodzinie, którego funkcją jest praca z dziećmi, praca z rodzinami, a na dzień dzisiejszy jeszcze tu działa Centrum Dziennego Pobytu dla Dzieci. Prowadzą także kursy dla kandydatów na rodziny zastępcze i adopcyjne. A w związku z nowymi aktami prawnymi realizowanej reformy systemu opieki dzieci zamieszkające w ośrodku interwencji kryzysowej znalazły się w trudnej sytuacji i muszą być przeniesione do innej placówki opiekuńczej. A przecież wszyscy wiemy, że jednym z najważniejszych aspektów w procesie resocjalizacji rodziców jest taki warunek, aby dziecko pobierało pomoc jak najbliżej swojego miejsca zamieszkania. Pomaga to dziecku zachować więzi z jego bliskimi oraz bliskim dla niego otoczeniu. Departament nie zgadza się na wydanie licencji w sprawie świadczenia socjalnej opieki instytucjonalnej, więc zmiana miejsca zamieszkania, otoczenia spowoduje jeszcze większą traumę i stres dla dziecka.
Pani Justyno, no ze strony to nie wygląda ani logicznie, ani racjonalnie. Czy to jest decyzja pośpieszna i nieprzemyślana, czy jakieś działania zamierzone, celowe?
Trzeba przyznać, że reforma systemu opieki instytucjonalnej w naszym państwie jest na pewno konieczna, ale to długi i bardziej skomplikowany proces. Zakaz funkcjonowania domów dziecka na jednej placówce, czy bądź w tym samym budynku z placówkami w jakimś podobnym charakterze jest nieuzasadniony i nieprzemyślany. I raczej jest to pośpieszna decyzja, bo widocznie w zamyśle autorów jest to, aby dzieci nie były zgromadzone w jakimś jednym otoczeniu, w jednym miejscu, a mieszkały rodzinami. To inicjatywa jest dobra, ale my nie jesteśmy do tego przyszykowani, więc potrzebujemy więcej czasu.
A na razie czasu macie Państwo do?
Do dwa tysiące dwudziestego roku.
I wszystko wskazuje na to, że czasu potrzeba znacznie więcej, żeby się należycie przygotować i przeprowadzić reformę.
Tak, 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 tak. A na razie widzimy, że jeszcze nie, nie nadążamy, jeszcze nie jesteśmy przyszykowani do takich zmian.
W tej sprawie jest wiele chaosu. Jasności brak jest chyba też w samym Departamencie Usług Socjalnych, bo czy departament podaje inne argumenty niż ten prawny, że prawo stanowi tak?
Chaos zapanował po przyjęciu tej nowej reformy opieki, systemu opieki, kiedy powstało Centrum Kryzysowe Rodziny i Dzieci w Kowalczukach oraz Centrum Dobrobytu Rodziny i Dziecka w Gejsiszkach. Wszystko było na ten czas zgodne z prawem, a obecnie to wszystko działa wstecz i to nie jest zrozumiałe. W obu placówkach naprawdę jest stworzone wspaniałe warunki, które zapewniające bezpieczne dzieciństwo tych dzieci, które zostały bez opieki rodziców. A na dzień dzisiejszy podopieczni ośrodka muszą zostać, muszą być przeniesieni do innej placówki opiekuńczej. W obecnej sytuacji, mimo że będziemy wiedzieli, że gdzieś jest konieczna pomoc dla dziecka, będziemy je zmus- będziemy zmuszeni zostawić jego w rodzinie i czekać na bolesne skutki, ponieważ nie będziemy mieli prawa przywieźć tego dziecka do ośrodka interwencji kryzysowej rodziny i dziecka.
No właśnie, biurokracja chyba zakorzeniła się w naszym państwie na dobre, zaczyna zbierać niestety krwawe żniwo. Pani Justyno, czy potrzeba kolejnych nieszczęść, by coś w walce z tą biurokracją nareszcie ruszyło?
Zainteresowanie zawsze widzimy, że wzrasta, kiedy zdarza się jakaś tragedia, ale moim zdaniem potrzebna jest nieustanna uwaga. Każdy z nas musi starać się, aby zapobiec takim przejawom okrucieństwa wobec dzieci. Musimy to, aby w przyszłości to się nie powtórzyło. I tragiczne wydarzenia muszą wstrząsnąć przede wszystkim urzędników i pokazać, że naprawdę nie jesteśmy przyszykowani do kardynalnych zmian. I musimy przyznać, że potrzebujemy dłuższego okresu czasu. Przecież widzimy, że nie mamy przeszykowanych rodzin zastępczych, opiekunów, którzy mogli przyjąć dzieci. Obce rodziny też nie garnią się do przyjmowania dzieci pozbawionych opieki rodziców, więc myślę, że biurokraci muszą się zastanowić.
Właśnie urzędnicy, biurokraci, czy jest jakaś reakcja ze strony departamentu? Jak przebiega komunikacja z nimi? Czy chodzi o to, że jest po prostu chłodna, milcząca ściana i już?
trzydziestego pierwszego stycznia skierowaliśmy petycję do Departamentu Usług Socjalnych i teraz czekamy na pisemną odpowiedź w ciągu dwudziestu dni. Na dzień dzisiejszy ze strony Departamentu nie otrzymaliśmy żadnych wiadomości i na razie komunikacji z nimi nie mamy.
A co zamierzają Państwo Robić dalej? Jaki mają Państwo pomysł na to, by wygrać walkę z biurokracją?
Teraz czekamy na odpowiedź departamentu, ale nadal będziemy walczyć o prawa naszych dzieci, chociaż opieka nad dziećmi powinna być priorytetem naszego państwa, ale jeżeli ze strony państwa nie będzie tej inicjatywy, więc jesteśmy gotowi do podania kolejnych petycji, organizowania kolejnych pikietów oraz strajków i będziemy prosić o wydanie pozwolenia na działalność Ośrodku Interwencji Kryzysowej Rodziny i Dzieci w Kowalczukach oraz Centrum Dobrobytu Rodziny i Dziecka w Gejsiszkach. Więc wspólnota wsi Kowalczuki będzie nadal aktywna i będziemy nadal bronić swoich dzieci.
Pani Justyna, powodzenia, życzymy odwagi i determinacji.
Dziękuję bardzo.
Bardzo dziękuję za rozmowę. Przypominam słuchaczom, że dzisiaj w Radiu Wilno gościliśmy panią Justynę Korniewicz ze wspólnoty wsi Kowalczuki w rejonie wileńskim. Dziękuję również słuchaczom. Beata Naniewicz. Dobrej środy.
Rozmowa dnia. O sprawach aktualnych i istotnych, na tematy ciekawe i ważne, o postawach i decyzjach wpływających na życie każdego człowieka z ust tych, którzy je podejmują. Od poniedziałku do piątku o godzinie dziewiątej trzydzieści.
Wszystko, co nas łączy.